Witam serdecznie na kanale Kolekcjonowanie i Pasja i zapraszam na kolejny materiał. Zapraszam na film. Ten filmik, jak żaden, będzie składał się z dwóch części. W pierwszej części chciałbym zrobić rozpakowanie, a w drugiej części pokażę Wam monety, które trafią do mojej kolekcji, monety o nominale dwa euro. Ale ze względu, że prosił mnie Łukasz, a to jest akurat paczka od niego, pozdrawiam Cię serdecznie, żebym zobaczył te monetki, czy będą mi pasowały, bo Łukasz chce się pozbyć, ja chcę zakupić. Niby nic z trzeciej R P, ale zawsze jest coś, bo nie miałem. Kolekcja się uzupełnia, tak? To przejdźmy do filmu. Ja może zakryję dane wrażliwe. Tutaj pod światło widzę, że nic nie rozerwę. Obiecałem, że w pierwszej kolejności obejrzę te monetki i dam odpowiedź, czy mi pasują. Jest to moneta pięciozłotowa, dwa tysiące szesnasty rok. Stany mennicze. Ja je może wyjmę z folii. Drugą monetą jest dwadzieścia groszy dwa tysiące drugi. Ja postaram się powiększyć obraz i zobaczymy, jak to wygląda w przybliżeniu. Moneta ładnie się prezentuje, nie mam zastrzeżeń. Zobaczymy awers. dwa tysiące szesnasty rok. Nominał pięć złotych. I druga monetka. Też ją wyjmiemy z holderka. Ja i tak włożę w swoje holderki, opiszę sobie. dwadzieścia groszy. Jak wspominałem, dwa tysiące drugi rok.
Także Łukasz, ja już poza kadrem skontaktuję się w wiadomości prywatnej, dobijemy targu. A ja Was serdecznie zapraszam na drugą część filmiku. Dla Was to będzie chwila, dla mnie to pewnie będzie dzień lub dwa, żeby dograć, żeby ten filmik nie był taki za krótki. Także zapraszam serdecznie i ja zmieniam kadr i widzimy się za chwilę. Jesteśmy już po zmianie kadru. Dla Was to trwała chwila, dla mnie akurat dwa dni, tym bardziej, że korzystając z dzisiejszej sobotniej pogody, trochę porobiłem sobie na zewnątrz, na ogrodzie. No, a że obiecałem, że filmik będzie się składał z dwóch części, także zapraszam na tą drugą. I zaczynając może od tej pierwszej monetki, którą widzicie przed Wami, jak i przede mną. Jest to monetka o nominale dwa euro, rok dwa tysiące piętnasty. Jaskinia Kresowa to jest Altamira w Górach Kantabryjskich, choć to, co widzę przede mną, bardziej przypomina mi, może się mylę, ale wizerunek byka pokonanego przez Toreadora, bo jak wiadomo, Hiszpanie słyną. Druga strona standardowo. Także monetka tak się prezentuje. Dzisiaj to światło nie chce ze mną bardzo współgrać, ale może jakoś się uda. Może ja postaram się jeszcze troszeczkę powiększyć, żeby Wam przybliżyć wizerunek tej monety, jak i kolejnych. Także pierwsza z czterech monet o nominale dwa euro. Kolejna jest z roku dwa tysiące siedemnastego. Jest to moneta również z Hiszpanii. Kościół Santa Maria. Może ja pod kątem też pokażę, żeby było lepiej widać szczegóły. Bardzo mi światło odbija od tych monet. Także telefon momentami gubi ostrość. Następna monetka, rok dwa tysiące dwudziesty. Architektura w Aragon.
Można podejrzeć. Ładne szczegóły. I ostatnia monetka, którą prezentuję dziś na dzisiejszym materiale dla Was. Wy ten materiał i tak zobaczycie w niedzielę dopiero. Standardowo szesnasta trzydzieści zapraszam. Monetka rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Starówka w Toledo. Tutaj o nakładach nie będę mówił, bo każdy kraj ma swoje nakłady. Monety z danych państw też mają różne. Jeżeli jest w danym roku wypust z danego kraju w dwóch wersjach monety, także można sobie wyklikać w internetach. Wujek Google prawdę powie, jak to się mówi. Ja kończąc dzisiejszy filmik, chciałbym Wam podziękować jak zawsze serdecznie za wszystkie subskrypcje na moim kanale, za łapeczki czy w górę, czy w dół. Wiadomo, że nie każdemu się musi podobać to, co robię. Za to z góry dziękuję, za komentowanie, które, które te komentowanie karmi logarytmy YouTube'a. Zapraszam również serdecznie w opis pod filmem, gdzie są podlinkowane kanały, które promuję. Kanał Marcina siedemdziesiąt osiem Rostek Numizmatyka, kanał Cypriana Cypek i Monety, kanał Kamila. Przepraszam Kamil, mam nadzieję, że się teraz nie pomylę. Banknoty P R L i trzeci R P i kanał Moniki Z miasta na wieś vlog. Także serdecznie zapraszam, zostawcie ślad po sobie w postaci komentarza, łapeczki do góry, subskrypcji. Będą się na pewno cieszyć. Także jeszcze raz nie przedłużając, dziękuję za oglądanie moich materiałów i zapraszam na kolejne. Cześć! Jak się uda, zostaw suba.